W Polsce dominują kredyty o stopie zmiennej i kredyty o stopie stałej, ale tylko na pięć lat. Podczas gdy w innych krajach Unii Europejskiej mamy kredyty na dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści lat o stałej stopie procentowej. W Polsce w ogóle jeszcze nie ma takiego produktu, co pokazuje, że ten rynek, mimo takiego rozwoju technologicznego, bo mamy fajne rozwiązania technologiczne, fintechowe, płatności, blik i tak dalej, nadal mamy ubogą ofertę, jeśli chodzi o takie kredy-, takie produkty podstawowe, jak chociażby kredyty hipoteczne. Oczywiście nie mamy też instytucji, które specjalizują się w kredytowaniu zakupu nieruchomości, kas budowlanych, funduszy hipotecznych. No nie mamy w ogóle takich instytucji, podczas gdy istnieją takie właśnie podmioty na rynkach, do których warto się porównywać. Niektórzy zwracają uwagę na to, że no, rola nadzoru finansowego, który w Polsce, mówimy o K N F-ie, jest dość konserwatywny, no sprawia, że banki muszą mieć większe rezerwy ostrożnościowe, z kolei powoduje, że są mniej skłonne do podejmowania bardziej ryzykownych kroków. I to akurat, akurat może dobrze. Ja osobiście uważam, że K N F fajnie, że jest ostrożny, natomiast jeśli no, rzeczywiście sprawiałoby to, że kredyt przez to jest droższy, to warto się przyjrzeć może tej sprawie. Jaki jest efekt? Że w Polsce mamy bardzo małą siłę negocjacyjną z bankami, mamy gotowe umowy do podpisu, ciężko jest coś wynegocjować, ciężko jest nawet porównać te umowy, jest mało porównywarek, mało fintechów, takich jak na przykład w Europie Zachodniej, które wymuszają większą transparentność tego rynku. Więc ostatecznie rynek jest po prostu mało, jest mocno skoncentrowany i przez to też droższy i mniej elastyczny.